Wiesz, jacy byliby magowie, jakbyś zabrał im runy? Rozczarowani. Wiesz, gdzie można znaleźć cieniostwora? Za rogiem. Dlaczego nikt nie lubi golemów? Bo mają serce z kamienia. Jak się nazywa ubranie kopacza? Kopciuszek. Wiesz, jakie jest ulubione warzywo króla? Robarbar. Beliar złapał maga, rycerza i najemnika. Mówi im: macie mi przynieść jakąś broń. Mag przyniósł magiczny zwój, rycerz lagę, a najemnika nie ma. Beliar mówi: to teraz macie sobie włożyć to w dupę. Mag poradził sobie bez problemu. Rycerz włożył i płacze, ale po chwili zaczyna się też śmiać. Czemu płaczesz? Pyta Beliar. Bo boli. A czemu się śmiejesz? Bo najemnik niesie topór dwuręczny. <laughs> Wiesz, jacy byliby mago...